Co tu się dzieje? Aha, ma, młode są w środku i stare też są w środku. A no tak, bo zimno w dupę jest, nie? Zimno jest na dworze. Są poszukiwania żarcia, widzę. Ostre. Tak, Rysiu? Szukacie jedzenia? Czekaj. Coście tu zrobili? Armagedon widzę. Maluchy wyszły na zewnątrz. No tak! Już daję jedzonko. Będę musiała, słuchajcie, ich zawołać. Mamy obiadek. Tak, nałożę trochę. Nałożymy tu starym. Zimno jest. Zimna jaka pogoda. O, maluchy przyszły, <laughs> maluszki, moje kochane. Moje kochane, tak. A wy gdzie idziecie? Dobra, jedzcie sobie tu. No tak, widzicie, maluchy się boją podejść tutaj jeść, więc ja muszę ich zawołać sposobem. Chodźcie. Chodźcie. No chodź. Junior, chodź. On co, głuchy jesteś? Junior, chodźcie. Chodź, Juniorku, chodź. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Idziemy, tak, idziemy, chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Chodź, Juniorku, chodźcie. No chodźcie. No chodźcie. Chodź, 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 chodź. Wszyscy, wszyscy, idziemy, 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 idziemy. Chodź, chodź, chodź. Chodź, Junior. Dobrze. Zamkniemy teraz. Tak, dam wam tu.
Chodźcie do środka. Chodźcie, proszę, wszyscy do środka wchodzimy. Chodźcie, małolaty, chodźcie. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. No tak, tu zamkniemy, bo tu się ktoś szykuje do waszego jedzenia. Zamkniemy. Ja wam tu nałożę. Tak. Tak, nałożę, wszystkim nałożę, tak. No to smacznego. Pogoda nie dopisuje, jest zimno, mokro, wieje, jest wilgotno, tylko cztery stopnie na plusie. Postanowiłam w związku z tym zrobić sobie wianek wielkanocny. Zerwałam jakieś różne habazie, jakieś gałązki, mam jakieś takie ozdoby wielkanocne w postaci kolorowych jajek, więc zaraz będę coś modziła. Włączyłam małolatom tą lampę czerwoną, tą kwokę, no bo jest, kochani, zimno, oni byli na dworze kilka godzin, prawdopodobnie troszeczkę zmarzli, teraz sobie zjedzą, odpoczną i się ogrzeją. Tak? Juniorku, dobrze pan, pancia mówi? Dobrze pancia mówi, czy niedobrze pancia mówi, tak? Taki jesteś kochany, tak. Tak, ogrzejecie się tu.